Pierwsza jazda Tomka na Russellu Ultimate. Potocznie zwany Russell Ultimate, zwany Skittlesem. Moc obecna szesnaście kilowatów.
O kurwa, jaki to jest szatan.
<laughs> Widać, że manetka już opanowana. <laughs>
To już się tak tykał, ale to wiesz, to właśnie tylko wsiąść. I w głowie mi się układa.
Najwięcej wypadków zdarza się w ciągu pierwszego tygodnia przez nieuwagę. Jakieś trącenie manetki. Eee, tak, tak.
Trącenie bardziej.
Także tutaj niestety nie mamy na to wpływu.
Ważne, żeby wiesz, fantazja.
Ja widzę, że on go już na gumę ciągnie, także no, trafił swój na swego.
Ważne, żeby fantazja była.
Jak pierwsze wrażenia? O! Jak pierwsze wrażenia?
Powiem ci tak, kierownica już parzy. Wyłączyłem grzanie. O, w mordę.
Czyli co, dają manetki radę?
Ale czad. Ale jest czad. Ale tył na początku ci się wydaje, że jest straszliwie ciężki. Ale jak tylko się odwiniesz, jeszcze tu jest ślisko.
No to jest ślisko, no.
Masz wrażenie, że ta dupa nic nie waży. Ale ogień.
Zadowolony?
Mega.
No to żółwik.